Hej, witajcie, tutaj Piotrek. W odcinku, w którym powiem wam, że świąteczna przygoda nie zostanie wstawiona, ponieważ no, nie ma czasu cały czas na nagrywanie tej świątecznej przygody, więc nie będzie wstawiona. Teraz wam powiem, co miało być w niej. Mieliśmy znaleźć typa, który wie, gdzie święty Mikołaj. Tak jak to w pierwszym odcinku znaleźliśmy kartkę. Potem mieliśmy się w drugim, czy tam przygotować na tą podróż. W trzecim tam dojść, on nam da tą potkę. Przestakowalibyśmy. Potem w odcinku byśmy się kopali w górę, a potem by Pablo It Maxa zrzucił, to potem by Pablo by zabił Maxa, potem byśmy ożywili Maxa, potem tak byśmy doszlibyśmy do Mikołaja Świętego i tak byłyby dwa rzeczy. Wojtek by chciał wrócić do domu, żeby był nakryty dobrze stół i w ogóle, a ja, żeby Max żył. Więc taka miała, potem byśmy wrócili do tej chaty i by już tak się zakończyła, więc taka miała być fabuła, nara.